Hej, cześć, witajcie, ja jestem Iza i witam was dzisiaj z moją konewką Baśką. Każdy, kto napisze konewka Baśka w komentarzu, przypnę mu serducho. I słuchajcie, wczoraj nie było filmiku i za niedługo będzie się coś fajnego działo. Myślę, że wam się spodoba, zarówno na tym kanale, jak i na tamtym. Musiałam zrobić tu cięcie, bo prawie zdradziłam i myślę, że to by była za duża podpowiedź, co będzie się działo. Ale napiszcie w komentarzach też, jeśli chcecie oczywiście, bo wyjeżdżam gdzieś i napiszcie w komentarzu miasto, jak myślicie, do którego wyjeżdżam. I słuchajcie, dzisiaj przychodzę też do Was z takim filmikiem, gdzie obejrzymy sobie 15 ekstremalnie satysfakcjonujących rzeczy w Minecrafcie. Jestem ciekawa, czy faktycznie to będzie aż tak satysfakcjonujące. Także no zobaczymy, słuchajcie, mam tutaj to odpalone, dam sobie może na duży ekran. No i co? Zaczynamy! Każdy jeszcze zostawia tutaj łapkę w górę, zanim nie kliknę przycisku play. Uwaga, 3, 2, 1 i dajcie znać, komu się udało dać łapę w górę. <laughs> No i słuchajcie, oglądamy. Co tutaj będzie ciekawego? Jakby był jakiś syf w tle, to przepraszam, ale właśnie się pakuje i... Okej, wow, jakie fajne kolorki, kurczę, ależ to, o, jak to fajnie wygląda, no, fajnie, fajnie. Ojejku, super. O. Jeszcze ten dźwięk tego zbierania fajnie. Tyle. Okej, co my tutaj mamy? Uuu, będziemy lecieć. O, wow. Ja, ale to jest... Ja cię kręcę. Omg. Ale trochę mnie oczy od tego bolą, ale fajnie to wygląda, no nie powiem. Fajny saksofon w tle. Strasznie mi się podobają takie te klimaty, uwielbiam takie piosenki. O, ale sztos, ty. Tutaj podobny portalowy gris nas wrzucił. O kurczę. A mamy smoka. Co on robi? To Ender Dragon. Weźmy te reklamy, mnie wkurzają. O kurczę, mamy nasze rusztowanie i wisi sobie w powietrzu. Wow! Tego to się nie spodziewałam. Ja cię kręcę. Ale tak typowo w Minecrafcie, nie? Tak samo jak się drzewo, kurde, ścina, to ono się nie obali, tylko te bloki całe z drewna zostają i te liście. Wow, ale sztosik. Fajnie ktoś to zbudował. W ogóle podziwiam ludzi. O, właśnie, możecie zostawić suba w tym momencie. Podziwiam ludzi, którzy tak super budują albo robią jakieś takie pixel arty, tak to się chyba nazywa. Mega sztosik. Właśnie Maja tak super buduje.
Więc możecie... Zbudowała większość naszej Neolandii. Wow, ile tu diamentów! Ja cię, czaicie taką wioskę mieć i cały ten zamiast jakiś tam dirt, coś, to... O Jezu, jeszcze tyle tego wyskakuje. To jest niesamowite. Ja cię kręcę. Ale bogactwo. Taką wioskę mieć, kurde, wszędzie diamenty. Nie no, wiadomo, że to jest zrobione na game modzie, bo to nie jest możliwe, żeby tyle diamentów było. Aczkolwiek no. Ostatnio właśnie znalazłam pierwsze diamenty, tak totalnie nie cheatując, serio. Zresztą widzieliście to na odcinku, tam nie było żadnego cheatowania, więc jakby sporo diamentów w jednej jaskini było nawet. Pisaliście mi, że gdzieś tam pominęłam, ale to już super wygląda też. Że gdzieś pominęłam i kurczę, no... Kurde, czasami się tak zdarza, no. Że gdzieś człowiek, kurczę, pominie i tak to później jest. No ale nic się nie poradzi na to. Na pewno kiedyś się jeszcze wybiorę do jaskini. Na pewno będę chciała zrobić jakiegoś live'a, jak już ogarnę wszystko pod live'y, to zrobić jakiegoś live'a i tam wtedy możemy szukać w jaskiniach czegoś. No myślę, że będzie fajne takie pogadankowe granie, <laughs> że tak powiem. Bardzo lubię sobie z wami pisać, aczkolwiek nie lubię, jak mi dzwonicie na Instagramie na wideo, bo to jest troszeczkę, no już, no przesada troszkę mimo wszystko, ojejku, ile kurczaków. Więc bardzo często odpisuję, staram się jak najwięcej, aczkolwiek czasami jest to trudne, ale jeśli byście chcieli cokolwiek, to zapraszam na mojego Instagrama, jeśli mnie jeszcze nie obserwujecie, no to tutaj macie. Wow, ile kurczaków, ale to jest sztosik. Ej, to mi się przypominało, jak ten skrzat nam te respił te kurczaki, ja cię kręcę. Masakra. W ogóle tego skrzata ostatnio na Neolandii, nie wiem, tak mam wrażenie, jakby więcej nachodził Bartka niż mnie. Wow, ale to jest super. O mega, aż mam taką gęsią skórkę. Mam wrażenie, że ten skrzat bardziej nachodzi Bartka niż mnie. Ale uwielbiam takie chillowe muzyczki. Ojejku, ile drzew. Matko jedyna. Prawie jak u nas na Neolandii 2.0. Tam jest taka dżungla. Bo widziałam, oglądałam odcinek u Bartka. I kurczę, powiem wam, że nie spodziewałam się, że tam jest dżungla. Wow. Ale super.
Ło, aż chyba mu się coś skraszowało, czy to mi? Czy to mi się coś skraszowało, czy mu? Nie no, muzyczka leci, to się <laughs> powinno normalnie. Ale ja cię kręcę, ile tego. To niesamowite. No, jaki fajny skin. Gąbka. O, okej. Tu, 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 tu. Aha, bo to wsiąka, nie? Bo to jest ta gąbka, która wsiąka i później jest ta mokra gąbka, z tego co wiem. O, ale sztosik. Lubię sobie czasami tak zamiast pograć, tak pooglądać takie rzeczy. To jest takie fajne, przyjemne dla oka. Ja ci nie mów, że całą wodę tutaj stąd tak zrobi. Ale to byłby kosmos. Co ty gadasz? On to robi, nie? Nie wierzę. Ciu. Albo może nie, ale nie no, patrzcie, tyle tego stawia, pewnie chce wszystko. A nie, jednak nie, widzicie? A myślałam, że będzie robił tak, że będzie film przyspieszony i wszystkie te gąbki jakby położy tam. Wow. I dzięki temu cała ta woda, to jeziorko wsiąknie. Ojejku. Nieźle. Tyle tych bloków. Znowu. Nieźle. Ej, one się od razu spalają. O kurczę, patrzcie to. O nie, reklama mi się załączyła. Tu, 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 tu. Co? Kurczę, ale to ten mały taki był. Te małe mnie śmieszą, kurde, one są takie skubańce małe. Padły sobie. O, tutaj co my tu mamy? Te wagoniki. Do góry mamy te bloki ze szkła. Aha. A teraz pewnie wpiszę, żeby one się ruszały. Coś podobnego już chyba widzieliśmy w jednym z filmików. Ojejku, ale sztosik. No, to coś podobnego już widziałam. Fajne to jest bardzo, no. Kurczak. Kurczak mały. PewDiePie. Before you go. Tak hałasuje mi to coś. Nie wiem, czy to słychać, czy nie. Dobra, jakąś wiadomość na Instagramie. Jeśli chcesz wygrać, coś tam. Coś bla, bla, bla. No dobra, to nic ciekawego, może przewiniemy sobie. Jakieś informacje były. Okej.
Ale zlagowało trochę. Się mapa nie wczytywała tak długo. No niby fajnie, ale nie ma nic aż takiego według mnie satysfakcjonującego. Ale taki biom śnieżny mega. Powiem wam, że tak szczerze nasza ta Neolandia 2.0 jeszcze nie jest tak fajnie rozbudowana. Ale coś czuję, że jak tam zrobimy, to będzie jeszcze lepsza niż stara Neolandia, serio. Ostatnio jak grałam sama tak poza odcinkiem troszkę Minecrafta, to zauważyłam, że lamy są niedaleko naszej wioski. <laughs> Powiem wam, że właśnie staram się troszeczkę poza odcineczkami też grać, żeby zbierać jak najwięcej materiałów. Powiem wam, że dzięki temu, że jesteśmy jakby na nowej wiosce, to jeszcze więcej się wszystkiego uczę, bo jakby wiecie, tam wszystko na tamtej Neolandii już było, Bartek wszystko miał zapasy zrobione i w ogóle i tak dalej. I jeszcze wiecie, było więcej osób, to te osoby też zbierały. Maja zresztą ile nam wybudowała, to jest szok naprawdę. Także mega spoko. O nie, znowu będzie reklama.
A, już będzie koniec, dobra. No to słuchajcie, to na to wygląda, że to już jest cały filmik. Myślę, że był bardzo spoko. Szczególnie to na początku, to mnie chyba najbardziej satysfakcjonowało. Później pod koniec już tak średnio. Ale no, jest 19:12, 19:45 ten filmik mam wrzucić. Nie wiem, czy ja zdążę i w ogóle, bo jeszcze muszę miniaturkę zrobić, matko jedyna. Mam nadzieję, że w miarę się jakoś wyrobię, chociaż tak o 20 nawet jakbym wstawiła ten filmik, to chyba nie byłoby tragedii. Ale słuchajcie, jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie i wpadajcie na moje wszystkie social media, tutaj macie. No i co, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, trzymajcie się, cześć! Woo!